Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Może przez tą nieskoszoną trawę coś dostrzeżemy, jak na tych wlotach będzie siadało, no ale póki co możemy wstać też. O właśnie, zobaczmy, o, będzie lepiej widać. No tak to wygląda na M W G Kaszuby. Tutaj Sebastian siedzi, podejrzewam, że jest mocno zestresowany, bo tak zawsze jest. To jest tak zwany pierwszy lot konkursowy. Wczoraj tutaj byliśmy na koszowaniu. Ten film z koszowania już zamieściliśmy w internecie. Jeszcze go nie aktywowaliśmy na stronie, ale zobaczymy. Ile, Seba, gołębi zakoszowałeś?
dwieście pięćdziesiąt pięć plus trzy nieaktywne, czyli dwieście pięćdziesiąt osiem.
Czyli dwieście pięćdziesiąt osiem gołębi.
O, są gołębie!
O, tutaj mamy już pierwsze. No zobacz jak ten. O kurde. Były wypuszczone o ósmej trzydzieści. Siadają. Weź tam idź zobacz, czy wszystko dobrze odbija jeszcze, nie? O, są. Tu mamy grupa taka z kilkadziesiąt sztuk. czterdzieści pięćdziesiąt sztuk. Krążą. O, tam już pierwsze siadają. I zobacz, czy odbija dobrze. O. Tu widzimy koledzy, o, przyjechali. Sławek, Rafał. Idealnie. Oni je przywie... A, bo oni je wypuścili gdzieś tam z koszy za domu. O, zza rogu, właśnie. O. Proszę, pięknie siada grupa. Odbija Seba, zobacz, tam odbija.
Dobre ręce porządne wkładają, to muszę przylatywać.
O. Szybko przyszły, to która jest godzina?
Ja mówiłem godzina czasu, godzinę czasu im dawałem.
To kurde, godzinę sześć minut szły? sto kilometrów? Odbija dobrze wszystko?
Poszło od razu, nie?
O, i kolejna grupa jest.
Mam film z wypuszczenia, wiesz?
O. Także już ptaszki są. Ja tam pójdę. Czy jest pierwszy, patrzyłeś? Trzeba zobaczyć. Musimy popatrzeć, ale póki co ptaki już są. To weź tam sprawdź, bo one teraz jak wchodzą przez kilka anten, to tam się jeszcze musi posortować wszystko. My co roku.
Łukasz Rapel, Zbigniew Borowski, Łukasz Rapel, o! Łukasza.
Jeden niezakoszowany, widzę chyba tak.
No rano doleciał tutaj Tomasza Koniszewskiego.
Mhm. Czyli mamy pierwsze gołębie, to są gołębie na niemieckiej obrączce, także dobrze.
tysiąc pięćset szybkość. tysiąc pięćset.
P L zero sześćdziesiąt sześć to jest oddział nowe, nowe, nie?
No super, bo ten kolega, który tam Emil bodajże.
I patrz, dwa w pierwsze są, dwa w czołówce są tego samego kolegi, Łukasza Rapela, gratulujemy.
Tak, tak. Mhm. No Łukasz w zeszłym roku bardzo dobrze tutaj leciał na wspólnym zbiorniku.
Mhm, dobra. Później będziemy, zobaczmy jeszcze czy na stronie, to sobie tam siądziemy. Zobaczmy, strefa kibica tam jest. Strefa kibica jest przygotowana na ten, na moment, kiedy nie pada deszcz. Ale jakby deszcz padał, to myślę, że jeszcze jakiś namiot tu się pojawi. Tutaj tylko brakuje lodówki jeszcze w strefie kibica, nie? Właśnie, o, sobie popatrzymy.
Rura jest, ale prostokątna i jest.
Część siedzi, nie wchodzą jeszcze. No widać, że nie są zmęczone, lot nie był ciężki. Widocznie tysiąc sześćset ponad metrów na minutę mają. O!
Tutaj mogę podziękować, kolega Roman tutaj składa.
Się pytałem, w jakiej są kondycji, ale mówił, że wszystkie tylko...
Kolega Roman jest załamany teraz, bo kolega chce zlikwidować hodowlę. Ale ja tam nie wierzę, bo jest, mamy dzisiaj środę, a ja twierdzę, że hodowca likwiduje gołębie zawsze po nieudanym locie, likwiduje do czwartku.
Roman, Roman go podtrzymujemy na duchu, bo
W piątek, sobotę już przestaje, ale Roman taką decyzję podjął.
my tu kolegę Romana podtrzymujemy na duchu, no nie pozwolimy, bo mówię, nie będę już na punkcie wkładań z kim pożartować, bo Roman tutaj się zna, przynajmniej na żartach, nie?
Ja będę was odwiedzał, ale gołębi nie będzie.
Roman
Tam głupoty gadasz, Roman. Przeżyjesz to wszystko. Sławka bym powie, poprosił, żeby siadł, ale nie siądzie. Tutaj to jest ryzykowne trochę by było.
Oczywiście.
Oczywiście, ja też wolę na tamtych krzesełkach siadać ten, no ale nic. Dobra, przyszły gołębie. Później sobie będziemy oglądać na stronie internetowej, zaraz zobaczymy, ile ich jest.
konkurs chyba konkurs na pewno trwa.
Ale my sobie czekamy na kolejne ptaki. Kiedy patrzyliśmy na stronie internetowej, ile było, Marcin? Y, ten, y,
siedemdziesiąt trzy. siedemdziesiąt trzy.
siedemdziesiąt trzy sztuki.
Jeszcze konkurs trwa.
A teraz doleciała kolejna grupa. Czy, a do konkurs do ilu będzie gołębi?
Patrz, jak idę od tyłu, zobacz, jaki
sto
Mariusz, ile, ile było? Ty to najlepiej się orientujesz.
sto dwadzieścia siedem albo sto dwadzieścia osiem do konkursu.
Gdzie grupa teraz jest?
pięćdziesiąt procent.
Nie no, tu cztery idą.
A tu cztery. One wszystko tak jakby ich zwiało trochę. Tu się Sław... Gdzie, gdzie wypuszczaliście, Sławek? Nie, nie, z kierunki pomyliliście.
Sępniewo.
Sypniewo to jest między Barwicami a Jastrowiem.
Ale ja się pytam, gdzie se, oni, bo oni przywieźli, to może wypuszczali gdzieś tu z tyłu. Tym kierunki ich źle pomyli. Ze Złotowa, aha, tym zaczę... Poczekaj, poczekaj, tu z Czerskiem trzeba wyjaśnić od razu. Złotowo jest ze wszystkich stron. Czy jedziemy od strony Tucholi jest Złotowo, czy jedziemy od strony Starogardu jest Złotowo i od Wiela też jest Złotowo.
Tak, to jest tak samo jak na weryfikacji mówili, gdzie, gdzie was przydzieli, nie? Do, do, do Starogardu czy do Świecia?
Tutaj możemy pokazać filmik z wypuszczenia, jak gołębie wystartowały.
Byście się lepiej przenieśli.
Nie wiem, czy to będzie widać.
Nie będzie widać. Też po to jest internet, żeby tam na ekranach dużych komputerów zobaczyć. Dobra. Dobrze, że są. Kiedy następny lot planujesz, Sebastian?
Jak warunki, bo teraz niespecjalne warunki mają być. No w najbliższym tygodniu, nie? W ciągu tygodnia, jak najszybciej.
Dobrze. Teraz było sto kilometrów. Następny jaki dystans będzie?
Połczyn Zdrój, sto dwadzieścia pięć do nas, tak?
Połczyn Zdrój, sto dwadzieścia. Tu były wypuszczone dzisiaj o godzinie ósmej trzydzieści.
No fajnie, że ten pierwszy lot się udał, bo do tej pory to wszystko szło tak po grudzie, jak to się <laughs> mówi. Ale no w porównaniu z zeszłym rokiem to nie ma co tu w ogóle porównywać, bo w zeszłym roku wiadomo, jeden gołąb przyszedł i żeśmy później czekali i połowa gołębi się zeszła w sumie, nie?
Jo. W każdym razie teraz sobie popatrzymy, jeszcze tutaj kawę sobie jakąś wypijemy jeszcze, piwo i będziemy dalej tutaj obserwować przylot gołębi. Romana pocieszać, żeby Roman, bo Roman jest likwidatorem teraz stada, ale ja myślę, że on to żartuje, bo mamy środę, mamy środę, mamy środę, ja jeszcze wierzę, że będzie do tego czwartku się wszystko zmieni do jutra.
Ja tylko decyduję, a morderca jest jeszcze.
O, pięknie stado przyszło
Ale też kierunku.
Też kierunku.
z kierunku, tak trochę z północy bardziej.
A też kierunku.
Dobra, no
O, piękna grupa kolejna.
To musimy od razu na, nie na trzy kilometry wywozić, na sto.
dwadzieścia, dwadzieścia gołębi jeszcze do konkursu z tego wejdzie.
Kurde, ale odkrycie zrobił hodowca po stu latach. Kurde. Po tylu latach lotowania, że trzeba...
dwadzieścia gołębi jeszcze, Krzysztof, dwadzieścia gołębi jeszcze z tego wejdzie do konkursu.
To dobrze.
O, czarny.
Ja miałem...
No ładny kierunek, nie ten.
Kurczę, ja bym, ja bym, nie wiem, czy można mój czarny w tym, w dobie poprawności politycznej, może tak ciemniej umaszczony, nazwijmy go.
Kurwa, widzieliście, jak doganiali po tym polu tego posła?
Proszę nie kląć tutaj.
Aha, tam na granicy.
Tuska? Jo.
Polityki nie poruszamy na przylotach. Po, po co mają się hodowcy jeszcze o politykę kłócić? Starczy o gołębie.
Ja płakałem normalnie ze śmiechu, jak darli w tych...
Ten z to reklamówko co latał?
Jo.
Ale to nie był Tusk chyba.
Nie no.
Nie, to był ten
Poseł.
Poseł.
Poseł, no mówię poseł, nie? Ale wiesz, tam tego.
taki, mniejsza o to.
Wydelegowany, wydelegował go.
Za mądre to nie było, ale nic.
Teraz będzie było sto sześćdziesiąt, co?
Już będzie więcej chyba. Z wiatrem mają chyba dzisiaj lot trochę, co? No nic, patrzymy jak wchodzą.
sto szesnaście pokazuje.
Ile?
sto szesnaście, ale odbijasz.
Co?
sto szesnaście na O D to chyba będzie.
sto czterdzieści dziewięć.
Ja, bo tam co czterdzieści sekund się chyba, ja nie pamiętam, aktualizuje, tak? Czy co, dwie, co czterdzieści sekund?
No.
O. Jeszcze trzy widzę tutaj doszły.
sto czterdzieści.
Sobie gołębie siadają. My czekamy cały czas na jeszcze inne. Mamy możliwość teraz tu z kolegami się spotkać, porozmawiać. Także ciągle czekamy na kolejne ptaki. No i będziemy pomału naszą relację tutaj z gołębnika u kolegi Sebastiana M W G Kaszuby kończyć. Yy, przyjechał tutaj, zobaczmy, samochód. Sebastian jeszcze się pochwalić potwierdzeniem wypuszczenia. Dobra, wierzymy. Chodź, pokaż, jakie gołębie tutaj przyleciały i ile.
W tej chwili jest sto osiemdziesiąt dziewięć dokładnie.
sto osiemdziesiąt gołębi. Popatrzmy na początek.
No plus trzy chyba bodajże nieaktywowane, nie? Raz, dwa.
Dobrze, pokaż na początku te gołębie. Tam jeszcze jakieś chyba niezakoszowane doszły, nie? O tu, dobra, popatrzmy.
Pierwszy gołąb Łukasz Rappel.
Tak jak mówimy, Łukasz Rappel, trzecie miejsce ma ten sam hodowca, drugie miejsce ma Zbigniew Borowski, Narloch, koledzy J W, nie wiem czy to Jolanta i Włodzimierz, czy Jerzy i Waldemar,
Zbigniew Borowski, czwarte Jarosław i Waldemar
Jarosław i Waldemar.
no czyli mężczyźni.
Narloch, piąte Zbigniew Borowski, szóste J M Team, to chyba z Krakowa jakaś, dokładnie nie wiem, nie, bo tak tutaj się zarejestrowali.
J M Team, co to jest ten? Później dalej siódme miejsce Piko Piotr Kowalewski, ósme Czechowski.
Ryszard Czechowski, Marek Kiedrowicz drużyna, dziewiąte Dream Team Kaszuby, dziesiąte Andrzej Pynkowski i tak dalej, nie?
Dobrze. Zresztą można na stronie internetowej, także sto osiemdziesiąt dziewięć gołębi mamy. Przypomnijmy, wypuszczonych ile było?
dwieście pięćdziesiąt pięć plus trzy
Z tego rzędu plus trzy nieaktywowane. Także ten następny lot, kiedy tu będzie, też się postaramy podjechać.
Skołczyna Zdroju planowany.
Także na razie gratulujemy, życzymy powodzenia wszystkim i gratulujemy tym przede wszystkim kolegom, którzy tutaj w tym locie zajęli te czołowe pozycje. Do zobaczenia, dobry lot.
Dobry lot.